Dzień dobry, dzień dobry. Witam się ze śniadaniem na wypasie. Radosław robi takie właśnie śniadania, a potem tu pensja rośnie, rośnie. W tempie ekspresowym. <laughs> Loniunia! Wygodnie psu?
Przód, tu przód. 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 Przód.
Oj, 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 tuli loli.
Dobrze, dobrze?
Śpi.
Piątka. Piątka. No. Dobra, suczka.
Leniwa piątka. Chyba już 5 dni nagrywam jednego vloga. Dzień dobry, dzień dobry. Znaczy dalej ten sam vlog przypuszczam. Wczoraj wieczorem sobie przeglądałam książkę i znalazłam taką fajną pastę Jamie'ego z, moi kochani, jedynie z porem i z serem. I właśnie to bym chciała przygotować, ale muszę to znaleźć. Piękna książka, pięknie wydana. Bardzo, o, widzę, że to jest to. Bardzo prosto, 128. Bardzo proste dania, większość z nich przynajmniej, no ale o to chodzi. Także szukamy tego mojego dania, Wam tak tylko chcę pokazać. Tu już są sałaty. Zobaczcie w ogóle, no jak pięknie wszystko tak podane, taka prostota. No to też ładnie wygląda, courgette bow ties. No zobaczcie, jak to jest wszystko pięknie podane. Taka prostota. W ogóle pasty wegetariańskie są bardzo prostymi pastami. Zadziwiające smaki. Możemy... O, jest to. Sweet Leek Carbonara, widzicie? Tak to wygląda. Pory mam, czosnek mam, nie mam świeżego tymianku, ale to nie szkodzi. Masło mam, oliwa z oliwy mam, spaghetti mam, parmezan, znaczy parmezanu nie mam, ale mam jakiś inny ser i duże jajko. Tak jak mówiłam, choinka stoi, a ja się biorę za róże. Powiem wam, że już jest troszeczkę późno. O Boże, zobacz tu, patrzcie, patrzcie!
No widziałem, mówiłem ci, że są nowe kwiatki tam.
O! A te już muszę obcinać, bo już późno, troszeczkę się boję, że już jest za późno, ale dobra. Opitalamy je, no. Widzicie, już mi puszczają nowe. Także biorę się za to, moi kochani, biorę się! Tutaj, moi drodzy, posiekałam 5 ząbków czosnku. Niestety nie mam tymianku, jak wam mówiłam, ale użyję zamiast tego suszonego lubczyku. Wiem, że to nie to samo, ale smak lubczyku uwielbiam, także spoko. W międzyczasie też umyłam już, jak widzicie, umyłam i ubrałam pory. Także teraz będę je kroiła na połówkę i w ten sposób. Na patelni, moi drodzy, mam łyżkę oliwy z oliwek i łyżkę niesolonego masła. Do tego dodaję teraz czosnek i dodaję teraz do tego też mój ususzony liść lubczyku. Powinny być świeże liście tymianku.
Jak to mi się trochę przerumieni, dodaję tutaj naszego pokrojonego pora. Dolewamy 400 ml wody. Wszystko tutaj doprawiłam solą i pieprzem, także teraz jakieś 30-40 minut musi nam się to gotować. Pod przykryciem od czasu do czasu mieszamy. Do przepisu jest nam też potrzebne jedno jajko, którego nie mam w domu. <laughs> Także chyba się wybiorę do sąsiada. I 50 gramów sera do starcia, które później bełtacie z tym jajkiem. Także ja tutaj mam emmental, 50 gramów biorę się za tarcie. Tutaj mi się wszystko ładnie gotuje. Woda na makaron się gotuje. Ser starty. I przygotowany makaron potrzebujemy 300 gramów, to jest, wiecie, na 4 porcje, czyli będzie dla Radka do pracy. Ja akurat mam taki gluten free, nie wiem dlaczego. Czasami kupuję jakieś takie rzeczy, absolutnie nic takiego nie stosuję na zdrowie Lunka. Także to jest przygotowane i czekamy, aż się pory zagotują. I jak mówię, muszę wyruszyć do sąsiada po jajko. Byłam przekonana, że mamy jajka, ale dzisiaj Radek zrobił na śniadanie. Kiszka. Kochani moi, tutaj mamy jedno jajko i około 50 gramów startego sera. I teraz to wszystko będziemy razem bełtać i jak zagotuje nam się makaron, też zużyjemy wody z makaronu. Zostawcie sobie jakoś tak kubek wody z makaronu i dodamy tutaj też do tej masy tej wody z makaronu, żeby było to troszeczkę rzadsze. Odcedzony makaron dajemy do pora i odstawiamy z gazu zupełnie z tej płyty lub z tego ognia, na którym gotowaliście, na jakieś 2-3 minuty, żeby to ostygło, bo za chwilę będziemy tutaj dawali tą masę jajeczną. Ja jeszcze ją troszeczkę tą wodą z makaronu rozcieńczę. I to dodajemy do makaronu i mieszamy, żeby ten ser razem z tym jajkiem się na tym makaronie rozłożyły. To jajko surowe się zetnie na makaronie i dlatego też ten makaron nie może być za gorący, żeby ono się, żeby się nie zrobiło jak jajecznica. O, w ten sposób. Gotowe. Idealnie mi się tu udało wymierzyć z jajkiem moja porcja. Radka porcja. Także bierzemy się szybko za jedzenie, bo Radek już jedzie do pracy. Jeszcze nie próbowałam, co ty mówisz?
Mhm.
Tak? Może być?
Bardzo dobre.
Bardzo dobre czy dobre?
Bardzo dobre.
Okej. Także moi kochani, śmiało mogę powiedzieć, że pierwsza potrawa z Radkowego prezentu wyszła bardzo dobrze, także zadowolona jestem. Ja już się długo na tą książkę czekam, ale tak jak wam mówiłam, Radek zawsze, nie? Po co ci książka? Wszystko możesz znaleźć na internecie, no i tak książki leżą, także żeby nawet jemu udowodnić, będę z tej książki gotować, a wy przy okazji troszeczkę skorzystacie. Ogólnie to dajcie znać właśnie, czy czasami korzystacie z tych przepisów, co ja wrzucam. Teraz już dużo mniej wrzucam przepisów, ale czy korzystacie z tych przepisów, które czasami są tutaj na kanale, bo na przykład chyba miałam dwie osoby z pracy, które mnie znalazły na kanale właśnie przez to, że szukały przepisu chyba na wegetariańskie curry, czy tam na rybne curry, czy coś takiego i właśnie w ten sposób mnie znalazły, także w szoku jestem. Troszeczkę tutaj było może dużo roboty w tym, troszeczkę było stresu z tym, żeby w odpowiednim momencie wbić jajka w makaron, żeby tam, jak właśnie Jamie napisał, żeby się nie zrobiła jajecznica, ale trafiłam w idealnym momencie, to wszystko wyszło tak, jak jest właśnie tutaj też napisane, tak elegancko, wiecie. Do samego końca myślałam, że nie będzie to smaczne, bo jak próbowałam ten sos z pora, to się wydało taki bezsmakowy, ale było ok. Ja, tak jak mówiłam, nagrywam wam już tego vloga, nie wiem który dzień, Po prostu jak mam jakieś lepsze chwile, to wyciągam kamerę i coś tam sobie ponagrywam. Już Wam też nieraz mówiłam, że mi to po prostu pomaga też w odciągnięciu po prostu swoich myśli od tego, że się nie za bardzo czuję, że mi się w głowie kręci i taki inne. W ogóle widzę, że jakoś jestem strasznie... O, dzień dobry, moja maleńka. Moja maleńka myszka. Jestem jakaś taka wyspana, ale to chyba właśnie przez to, że źle się czuję i tabletki biorę, także mniejsza z tym. No i co? I może się uda dla Was jakiś film sklecić. No i Wam może pokażę, że wreszcie wczoraj zaczęłam używać For Long Lashes, także zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. Sporo z Was pisało, że miało, że używało, że efekty były, ale po zaprzestaniu te efekty automatycznie ustawały. A ja Wam powiem, że ja jakiś czas temu, znaczy chyba 2 lata temu używałam Revitalash i spoko było, nie zużyłam tego do końca, po prostu dosyć długo sobie później przez jakiś czas raz na tydzień smarowałam, niby się powinno 2 razy w tygodniu, ale ja smarowałam raz na tydzień i nie zauważyłam, żeby mi te rzęsy w jakiś tam drastyczny sposób wypadały albo coś takiego stało, po prostu ja w jakiś tam sposób do siebie powoli dochodziły, wiecie, do swojego stanu przed, ale tymi długimi rzęsami się cieszyłam naprawdę, naprawdę długo, także myślę, że tutaj efekt będzie podobny, no a cena to po prostu ułamek ceny tego, co za Revitalash, bo Revitalash to po prostu jakaś przesada, jeżeli chodzi o tę cenę, po prostu moim zdaniem masakra, także zobaczymy, jak to się u mnie sprawdzi. Mam, moi drodzy, nieco lepszą chwilę, także wybieram się do sklepu, Radkowi muszę odebrać leki, ale idę pieszo, jeszcze nie czuję, że dobrym pomysłem byłoby wejście za kółko. Poszła Jola po sałatkę do sklepu. Ja już wróciłam, w ogóle zaraz Wam pokażę, może tutaj będzie widać, jakie byłam ubrana w Sainsbury'em, widzicie? Duże spodnie dresowe, kożuch, normalnie szok. Ale idziemy, bo jest, powiem Wam, dosyć ciepło, więc korzystam chwilowo, póki się w miarę okej czuję. Chodź, Lunka, chodź. Także idziemy z Luneczką, w ogóle fajnie. Bardzo przyjemne powietrze, muszę wam... Bardzo przyjemne powietrze jest, moi drodzy, muszę Wam powiedzieć. Jest chyba 10 stopni, czy coś w tym stylu, także możecie nie umierać. Moi kochani, minęło 6 dni. Tak wyglądają kwiaty. Zobaczcie, zarówno azdowe, jak i aldikowe. Aldikowe, co prawda, <laughs> się cieszę, wróciłyśmy dopiero z dworu, tak? Kto dopiero wrócił z podwórka? No kto? Gruba i druga gruba, tak? Boże, gadam do tego psa jak do człowieka. Azdowe wyglądają tak, aldikowe się nie otwarły, ani jedne i drugie nie pachną. Także, moi drodzy, zastępuję je białymi, które teraz kupiłam w Sainsbury's i jako że nigdy nic nie robię dla środowiska, wybrałam je zapakowane w papierze, tak żeby nie było się do czego doczepić. O proszę, jednak białe tulipany to są białe tulipany. Uwielbiam białe kwiaty, ogólnie uwielbiam tulipany. I tutaj mój delfinek, który symbolizuje mi mojego Boryska.
Och, także popatrzymy, ile te będą stały. Te z Sainsbury'ego ponoć mają 6 dni gwarantowane. Tamte miały 5, a te mają 6. Jeszcze, moi drodzy, Wam pokażę, po co poszłam do Sainsbury'ego. Oprócz leków Radka, które miałam do odebrania, kupiłam też wagę w Argosie. To jest taka waga Healthy Living, czy coś w tym stylu, Healthy Lifestyle. Ona też mierzy kalorie, ona mierzy jakieś tam rzeczy, także wzięłam coś takiego, bo nasza, którą już mamy ponad 10 lat, zaczęła się psuć, także taką tutaj mamy. I były na przecenach ręczniki, jak widzicie, to jest taki brudny róż. I duże ręczniki były po piątaku zamiast dychy. Zobaczcie, jaka fajna, fajna struktura bardzo. Kiedyś kojarzy mi się też, że miałam takie ręczniki w domu w Polsce. Nie wiem, może mi się tylko wydaje, znaczy coś podobnego. Także wzięłam dwa takie ręczniki, one jak widzicie są bath towel, 100% bawełna. Wzięłam jeden do rąk, one były po piątaku, ten do rąk był za trójkę. I moi drodzy, wzięłam też dwa takie ręczniczki w tym samym kolorze, nie ręczniczki, ale dwa takie dywaniki, no tutaj teraz nie widać tego koloru, ale dwa takie dywaniki, wiecie, na podłogę, też taki brudny róż i one zamiast 12 funtów kosztowały 6 funtów, czyli cena taka jak w Primarku, 100% bawełny. Tak, tak. I to wszystko. Kolacja, moi drodzy, sałatka z tuńczykiem i dwa wafle ryżowe. A tutaj czeka jeden sweter do zwrotu z H&M, bo no niestety nie był na mnie dobry. Znaczy źle leży. O, nie, jeszcze inaczej. Zaworowaty, jak dla mnie i staram się już nie kupować takich rzeczy.
50 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me.